Pasacik, Pasacik w RC. Sztuki piękne. Te tutaj ładnie. Od strony słonecznej. A kto w cieniu, ten w cieniu. GLB, GLB. Już od 23-24 tysiące GLB stoją. No wtedy mają 200, jak tyle kosztują, przejechane. 2.0 diesel, 190 koni. Skąd ja to wiem? No ja wiem takie rzeczy, bo mam kontakt ze sprzedawcami GLB-ów. Ten biały ładny, nie?
Ładny, ładny.
Ten biały ładny, powiem ci, nawet piękny. O, panorama nie widać z daleka było.
W środku swoje.
Martwe pole, jak ma martwe pole, to znaczy, że wersja nie jest jakaś byle jaka. O kurde.
Ładnie, ładnie.
Superowy.
Tak, przebieg.
Jako że Passat nie był brany pod uwagę, właśnie jest zdrówko. Otóż <laughs> kichnięcie, proszę Państwa, Państwo słyszeli kichnięcie.
Tak ma, opony ma.
Hak ma, opony ma. Rzut oka. Kamera jest. Auć! Jakieś zapasy są w bagażniku. Nie wiem, czy alu, czy gumka zwykła, czy gumka z nitką.
A też 4 motion? Nie, zwykły jest, nie?
Co jest?
4 motion czy zwykły?
4 motion to nie wiem. Zaraz Ci powiem, czy jest 4 motion. Zazwyczaj kilka napisów o tym mówi w środku. Niestety żadnych napisów nie widać. Nikt sobie z Allegro nie przykleił. Jaki roczek? 0, 9?
2, 3 tu jest na szybie.
No gdzie 2, 3? No rany.
No właśnie mówię, czy nie?
Na rany boskie.
Może.
Co tam młode oko widzi? Ja mam dziewiątka, 19.
Dziewiąty.
No ta szyba to musiała być.
Dostaw szybę w ASO nową. Pytamy? 19 400 euracza. 190 mocy.
Przebieg.
170 tam 2-3 tysiące. Winterreifen, Sommerreifen, czyli letnie, zimowe opony. Czyli zima na pace będzie. 19 z haczykiem w R-Line. 190 mocy, taka sztuka. Przejdźmy jeszcze kawałek dla porównania, zobaczymy tamto auto później. A tu nie byliśmy jeszcze. To jest tego samego pana Alika placyk.
Zobacz na białą, jaka ładna. Zobacz na czarną kolejną. Nie, to jest A5. Gdzie mnie z tymi piórami?
Jest
Trzy strefy, który?
trzy strefy, zewnętrzny refleks.
Trzy strefy, już jest coś. Radar. Plaster miodu robi robotę, nie?
Tak, 4-0, hak.
Ciekawy, ciekawy. Też jakiś zapas. Haczyk jest elektrycznie chowany. Jest tam jakiś hebel. To jest tego samego pana Lika sprzedawcy.
Zwykła materiałówka, ale
Zwykła, ale przynajmniej sportowa, nie taki zwykły siedziok.
Mhm.
Jakie są zegary wirtualne?
Wirtualny.
Dobra. Pozerkaj sobie. A5 będzie drożej.
Ja nie zauważyłem.
Znaczy drożej, tak sądzę. Gowy nie daje. Co tu mówisz? <laughs> Nie ma znowu. Jest wirtual. Siedzenia te 4.0.
4-0, hak ma jeszcze.
O, to rzadko, że sakiem skubana. Jaki roczek?
Dziewiątka.
Dziewiątka. Tam była za ile? A tam była benzyna.
Tamta była 19?
Coś tam jakoś było około 19, tam ta benzynowa. Zobaczymy zaraz.
Podoba.
Teraz pójdziemy zapytać. Tu jeszcze jest Super B, widzę, ale sedanie z kolei. Golfik z 15. Który?
Pan biały.
Biały w GTD, no to za 12 euro zwyżek GTD. Golf.
W automacie.
Niestety ostatnio szefa też nie było, tu stał Hyundai. To był taki pracownik, który szefa dzwoni, nie mógł się dodzwonić. Morgen, guten Morgen. Alik wystaje troszkę tam twarzą. A6 limuzyna.
A-klasa, ciekawe powiedział.
Od 15 zwyż. Jak są ubogie, do 23 nawet widuję w jakimś tam pakieciku w miarę.
Mhm.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.